Dodajmy teraz trochę efektów wizualnych, aby wideo wyglądało bardziej profesjonalnie. Wejdź w zakładkę Elementy, a następnie wybierz grafiki, kształty lub animacje, które chcesz dodać. Przeciągnij je na oś czasu i ustaw w odpowiednim miejscu kadru. Pamiętaj, aby nie przesadzić z ilością. Subtelne dodatki sprawiają najlepsze wrażenie. Na koniec zajmijmy się podsumowaniem projektu. Obejrzyj cały film od początku do końca, aby upewnić się, że wszystko jest spójne i płynne. Sprawdź głośność muzyki, długość napisów oraz tempo przejść między scenami. Dzięki temu Twoje wideo będzie gotowe do eksportu i publikacji w mediach społecznościowych. I to wszystko na dziś. Teraz Twoja kolej, spróbuj samodzielnie zaimportować klip i dodać muzykę w tle. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych lekcji i koniecznie napisz w komentarzu, jakie wideo chciałbyś stworzyć w Canva. Twoja opinia bardzo pomaga w rozwijaniu tego kanału.